Witamy się dzisiaj z Wami z pięknego ogrodu pod chmurką. Z tego filmu dowiecie się wszystkiego, co musicie wiedzieć o klonach palmowych. Nieprzypadkowo stoimy w tym miejscu, ponieważ właśnie od tego klonu, od Atropurpureum zaczęła się Twoja przygoda z klonami palmowymi.
Tak.
Opowiedz nam, jak to się zadziało, że zainteresowałaś się klonami palmowymi i stworzyłaś tak naprawdę bardzo obfitą ich kolekcję.
Przeglądając strony internetowe, od razu zwróciły na mnie swoją uwagę ze względu na tą delikatność liści, zwiewność, fakturę, różnorodność przede wszystkim tych klonów. Przecież one są w takiej potężnej gamie kolorystycznej. Te liście się zmieniają po każdej porze roku. Wiosną są inne, latem inne, a już jesienią te przebarwienia. No, no, no cóż nam trzeba lepiej. Ja uwielbiam drzewa liściaste, które są atrakcyjne cały sezon, a klony się właśnie do nich zaliczają. Myślę, że Atropurpureum jest takim klonem, od którego chyba każdy powinien zacząć. Mnie się wydawał takim najbardziej wytrzymałym. Ja się też zawsze obawiałam tutaj sadzić takich delikatniejszych roślin. Wydawało mi się, że one są takie delikatne i wymagające. Tutaj mam wietrzne stanowisko. Wszędzie czytałam, że one są bardzo podatne na przemarzanie, na te, na te zimne wiatry mroźne.
Tak.
I, i, i obawy były. A więc na próbę tylko kilka klonów. Jednym z nich był właśnie ten Atropurpureum.
No i jak widać, fantastycznie sobie radzi. Nie jest wcale kapryśny, prawda?
Nie jest i, i, i nie są one tak delikatne. Po tych dziesięciu latach uprawy klonów jest już ich tutaj też spora kolekcja i muszę powiedzieć, że nie są aż tak wymagające, jak mi się na początku wydawało.
Atropurpureum do troszeczkę większych ogrodów. Widzimy, że rozrasta się dosyć mocno na boki.
Do góry też rośnie, troszeczkę więcej miejsca potrzebuje. Listek, no taki powiedziałabym, niezupełnie cieniusieńki, ale znowu też nie takie grube te, te klapy są, prawda?
Atropurpureum ogólnie to można powiedzieć, że to jest grupa klonów, to nie jest jako taka odmiana, bo one bardzo często są rozmnażane przez siew, gdyż powtarza swoje cechy.
Tak, bo tak naprawdę to jest selekcjonowana siewka i selekcjonuje się te z najlepszym wybarwieniem.
Tak.
Nawet jeżeli będziemy mieli trzy egzemplarze obok siebie, pamiętajmy, że każdy z tych egzemplarzy może być, być troszeczkę inny, może się troszeczkę różnić, także też fajna sprawa do obserwacji, do obserwacji przyrody, jak potrafi być zmienna.
Troszeczkę inny, tak.
Ale obok mamy kolejny klon, który jest takim dosyć popularnym klonem, prawda?
Tak, jest on wszędzie dostępny tak naprawdę.
Bo to jest odmiana Orange Dream.
Orange Dream w zupełnie innym kolorze. Jest naprawdę bardzo taki żółty, cytrynowy, tam gdzie słońce nie dochodzi, jest wręcz jasnozielony, seledynowy. Mega zmienne są te liście. Teraz już tych kolorów takich intensywnych nie ma, pomarańczowych, prawda? Jest, została ta cytrynka i jaśniej jest u góry, tam gdzie więcej słońca. Warto zaznaczyć, że lepiej go posadzić jednak w rozproszonym świetle, gdyż jest podatny na przypalenia słoneczne, zwłaszcza
W ogóle jest chyba taka zasada, że im jaśniejszy liść, tym łatwiej się przypala, czyli to stanowisko powinno być troszeczkę bardziej osłonięte, zacienione, tak?
tak, osłonięte od słońca.
Albo z rozproszonym właśnie takim światłem, bo chyba takie rozproszone światło dla nich będzie zdecydowanie najlepsze.
Tak, tak. Mhm. Najlepsze.
Tak. A jeżeli chodzi o wymagania glebowe, czy coś musisz tutaj robić, zakwaszać ziemię, odkwaszać ziemię, czy po prostu rosną w tej twojej lekko kwaśnej?
U mnie, u mnie właśnie się świetnie czują, mam lekko kwaśną ziemię, więc ja tak naprawdę nic nie robię, tylko sadzę do gruntu rodzimne, rodzimego bez żadnych domieszek torfowych i one rosną fantastycznie. Na pewno pamiętać trzeba ważną zasadę przy sadzeniu. One nie lubią zastoisk wody. One bardzo źle reagują na, na podwyższone wody gruntowe, zastoiska, zwłaszcza
I jeszcze jedna ważna cecha jest, nie mogą być posadzone za głęboko.
głęboko. Tak, to prawda. Gdyż zasłonięta szyjka korzeniowa, no to niestety sprawia, że klon jest podatny na grzyb i wtedy może cała roślina nam obumrzeć. I przepuszczalne podłoże to jest jednak też ważna zasada. Jeśli mamy podłoże gliniaste, warto rozluźnić piaskiem, a najlepiej perlitem i usypać górkę, żeby ten nadmiar wody jednak miał spływać, żeby one miały to, to powietrze w korzeniach i nie ulegały chorobom.
Perlitem.
E, czy przycinasz swoje klony?
W zasadzie jak już gdzieś mi tam się pcha na moje przejście, to przycinam jak najbardziej.
Czyli takie korekcyjne cięcie.
Korekcyjne, tak, ale one tak mają cudowny układ gałęzi, że nie ma potrzeby cięcia, nie ma.
Nie ma potrzeby. Same się pięknie kształtują.
Tak, tak.
E, o każdej porze roku pięknie wyglądają. Jesienne przebarwienia zachwycają, ale niewiele mówi się o kwitnieniu klonów. Czy klony kwitną?
Kwitną, kwitną mają, niektórzy nazywają te nasienniki noskami.
E, to skrzydlaki, takie skrzydlaki.
<laughs> Myślę, tak, tak. Ten akurat nie zawiązywał jeszcze. To chyba od roku zależy i od odmiany.
Ale jednak te kwiaty to nie jest ich główna zaleta, one jednak zdobią mimo wszystko liściem, prawda?
Tak, tak,
Kolorem, kształtem, fakturą tego liścia. To jest ich główna zaleta. Więc od tego jeszcze od kolejnych, od garnetów, tak? Zaczęła się twoja przygoda. To zobaczmy, bo tam jest ciekawostka wśród tych garnetów.
tak. Zobaczmy.
No i stoimy przy klonie, przy klonach właściwie, bo to są trzy sztuki posadzone razem, który pojawił się razem z twoim Atropurpureum w ogrodzie, czyli już ma około dziesięć lat, tak?
Tak, tak. Tak to jest, już zaczęły jedenasty rok. Kupiłam trzy sadzoneczki, miały być Dissectum Garnet. To były takie trzydziestocentymetrowe patyczki, więc
Są dissectum.
jak to ja, kiedy to urośnie, prawda, takie małe, <laughs> więc posadziłam trzy obok siebie, żeby <laughs> szybciej efekt był. No i okazało się po czasie, dopiero zauważyłam, że dwie z nich rzeczywiście są garnet, ale jedna z nich rośnie praktycznie, wygląda podobnie, ale rośnie dużo na pierwszy rzut oka, tak, bez zaglądania w szczegóły.
Na pierwszy rzut oka podobna. Podobnie, bo jeżeli przyjrzymy się, tak, przyjrzymy się detalom, to widać wyraźne różnice.
Rośnie dużo bardziej intensywnie, łatwiej się wypiętrza, tworzy takie fajne właśnie te pagodowy, ten układ gałązek, takie pięterka.
Tak.
Ma zielone pędy, które się świetnie kontrastują na tle tego, tego bordowego, no i, i, i inne jesienne przebarwienie.
Ma zielone pędy, tak.
Jak się okazało, to co takie był przypadkiem posadzone, wyszło naprawdę ciekawie, ponieważ jesienią te dwa różne przebarwienia, garnet na czerwono, a, a ten trzeci na pomarańczowo, te gałązki się wzajemnie przeplatają.
Pomarańczowe.
Rewelacyjny taki kolaż się tu nami zrobił.
Co ciekawe, klony oczywiście polecane są do ogrodów japońskich, ale też można z nich tworzyć bonsai albo niwaki. I ja oczywiście już zajrzałam, ponieważ jest to duży klon, i zajrzałam, jak pięknie układają się jego, jego gałęzie, prawda? Jak naturalnie same wyginają się Tak. I stworzenie z tego klonu właśnie z takich starych egzemplarzy, jakichś takich ciekawych niwaków też może być fajną zabawą, jeżeli ktoś chce się tak, można przerzedzić, żeby bardziej tak.
Dokładnie. Troszeczkę przerzedzić te gałęzie, uwidocznić ten piękny układ, ten niesamowity, orientalny naprawdę układ tych, tych gałęzi.
Tak, jest to też jakiś pomysł, ale to chyba tyle, jeżeli chodzi o typowe odmiany.
Te pierwsze tak, później już były takie bardziej wymyślone, wyszukane.
To idziemy je obejrzeć.
Mhm.
I mamy ogromny egzemplarz Emerald Lace, prawda? Ze cztery metry rozpiętości, trzy, cztery?
No tak trzy i pół pewnie i, i to tylko dziesięć lat. <laughs> No tak, jeszcze się wtedy tak dobrze nie znałam na klonach, nie wiedziałam, co z nimi robić, nie wiedziałam, że ma takie możliwości przede wszystkim. Dzisiaj podejrzewam, że zrobiłabym inaczej, czyli podpinałabym do góry, wyprowadzając go. Tu jest już troszkę podciągnięty, ale no jeszcze, jeszcze go będę podciągać. On potrafi mieć przyrosty takie nawet metr dwadzieścia. Także wyciągnięty w górę przepięknie by wyglądał.
Myślę, że tak, że, że warto faktycznie tą gałązkę wyciągnąć, ale jego y, listeczki są drobne i no niesamowicie ażurowe, prawda?
Taka koronkowa robota.
Tak, taka koronkowa. Y, jeżeli startuje wiosną wczesną, to troszeczkę pojawia się koloru, prawda?
I jeszcze, jeszcze więcej, jeszcze są bardziej drobniutkie. To naprawdę fantastycznie wygląda. Aż tak nienaturalnie. A jeszcze jak jakaś rosa mrzawka osiądzie, no to to jak z, jak z, bajk, z bajki.
Mhm. Latem zielony, a jesienią?
Tak, latem zielony, jesienią pomarańczowo, żółto-czerwony. Wszystko zależy od tego chyba, ile światła e, pada.
Mhm.
Co jest też fajne, one nie zawsze się przebarwiają tak samo. Każdy rok może być inny, bo się okaże, że jest rok bardziej suchy, te kolory będą bardziej intensywne, im więcej wody, tym znów te kolory inne. Także co roku mogą nas zaskakiwać. To jest wyjątkowo kaskadowy, więc ja go bym, jeśli bym miała górki, na pewno bym posadziła gdzieś na jakimś wzniesieniu, żeby sobie opadał.
Tak, żeby spływał.
Tak, wszystkie te kaskadowe przepięknie wyglądałyby na wzniesieniach.
A obok mamy Inaba-shidare. Piękne, ażurowe liście w oszałamiającym kolorze.
Kolorze. Jest bardzo podobny do Garnet, ale wydaje mi się, że jest, ma ciemniejsze listki, bardziej
Mocniej wybarwiony, zdecydowanie mocniej wybarwiony jest.
i takie bardziej świecące. Jest już naprawdę ze mną dziesięć lat i wytrzymała tutaj spore mrozy, były i silne wiatry, bo przecież jeszcze wtedy, jak one były tutaj posadzone, nie było tego żywopłotu stój, który by to, który by je osłaniał. Więc jak dały radę u mnie, to myślę, że już i w większości krajów w Polsce bez problemu dadzą sobie radę i nie trzeba się obawiać.
Zimowania.
Nie trzeba, absolutnie nie trzeba.
Co jest ważne przy klonach palmowych, lepiej zimują te klony, które były szczepione, prawda? Bo możemy kupić gdzieś w marketach tańsze klony rozmnożone z sadzonek, one łatwiej wymarzają.
Tak.
Te szczepione odmiany jednak lepiej zimują w naszym polskim klimacie, także warto zwrócić uwagę na to, żeby klon był zaszczepiony. One są oczywiście droższe, ponieważ to jest droższa metoda rozmnażania, ale te kilka złotych lepiej wydać po to, żeby latami cieszyć się jednak z tej rośliny wytrzymałej.
Mhm. Tak. Staram się właśnie zwracać uwagę na, na to szczepienie.
Tak. No i widzimy, że to daje dobre efekty, bo rosną i, i nie są kapryśne.
Rosną.
Kolejny egzemplarz o pokroju wzniesionym. Jest to odmiana
Trompenburg. Jest to też jeden z tych twardzieli, jak ja to je nazywam, i przetrwają chyba wszystko, łatwe w uprawie. Mają charakterystyczny taki układ tego liścia. To trzeba naprawdę zobaczyć, <laughs> żeby, a jak już zobaczymy, to już będziemy wiedzieli, jak je rozróżniać. Takie, takie jakby łapki, prawda? Pięknie się jesienią przebarwia w, kolor, w kolorze czerwonym.
takiej intensywnej czerwieni.
Aż intensywny, intensywny, tak, ażurowy, jak najbardziej roślinki pod nią, pod nim sobie bardzo dobrze radzą, dużo przepuszcza światła i dość mocno rosnąca odmiana, ale nie tak jak Atropurpureum, tak.
Ale tak, pośrednio.
Mhm.
Podobny, ale jednak trochę inny, czyli to, co mówiliśmy, każdy czymś się różni.
Inny. Tak.
A tutaj mamy prawdziwą ciekawostkę, prawda?
Inny niż wszystkie, zupełnie ze względu na niektóre liście to są po prostu jak takie cieniusieńkie sznureczki. Fantastycznie to wiosną wygląda. Później e, latem już część blaszek robi się coraz szersza, jak tutaj widzimy, ale wiosną to są no, takie, takie, takie cieniusieńkie sznureczki.
Mhm. Takie sznureczki.
Jest to, mimo że jest to zielony, zielony yy, kolor liści, ale, ale ich, ich faktura po prostu jest zupełnie inna.
Tak, to jest zupełnie inna, niesamowicie interesująca. A jak z wybarwieniem jesiennym?
Jesienią pomarańczowy. Tak.
Pomarańczowy. Czyli coś dla e, takich wielbicieli ciekawostek, czegoś innego niż wszystkie inne klony.
A nie wiem, czy mówiliśmy, jest to Koto-no-ito.
Ach, no właśnie, pewnie odmiany nie, <laughs> nie wymieniłyśmy. Koto-no-ito. Bardzo interesująca odmiana.
Oryginalna.
Tak. No i kolejny klonik.
Jest to klon Tamukeyama, uważany tutaj przez miłośnika klonów, którego tutaj mamy w okolicy, przez je, jako jeden z najbardziej odpornych na mróz.
Mhm.
I rzeczywiście tak chyba jest, bo nawet tam w tych Bieszczadach, prawda, gdzie, gdzie był hodowany już od wielu, wielu lat, on tam Ma się bardzo dobrze. Mi tutaj nawet końcówka pędu nie przemarzła. Nic nie musiałam przycinać.
Czyli to jest taki chyba najlepszy wybór dla początkującego klonomaniaka.
Dla początkujących. Tak, tak, zdecydowanie.
A jesienią przybierze jakie kolory?
Oj, też jest bardzo taki mocno intensywny czerwony. Utrzymuje się cały sezon, nie, nie zielenieje na słońcu.
To też jest ważne, bo dużo klonów właśnie latem przybiera te zielone barwy i one wtedy tracą troszeczkę tej atrakcyjności.
Ważne, tak. Mhm. Tracą.
Więc jeżeli ten kolor utrzymuje się latem, to to jest na pewno ogromna zaleta.
Kolejny plus dla tego klona.
A teraz z tymi przy odmianie, od której zaczęła się moja miłość do klonów, czyli Bloodgood.
Bloodgood. Proszę zobaczyć, jakie on ma intensywnie ciemne, takie śliwkowo, fio-, fioletowo-śliwkowe listki, pędy równie, równie ciemne i ten kolor też utrzymuje się naprawdę y, przez cały sezon.
Fioletowo-śliwkowe,
Spód listków też y, jest fajny.
a jesienią y, przebarwia się na takie y, różowo-czerwone, prawda, fioletowe. Tak właściwie to jest bardzo dużo kolorów.
I jest. Zaczyna się przebarwianie od krańców i, i to takie dwubarwność jest naprawdę y, fajna w tym. On w ogóle bardzo długo utrzymuje liście. Jeden z dłużej utrzymujących y, liście klonów.
Czyli tymi wybarwieniami jesiennymi możemy się cieszyć trochę dłużej.
Trochę dłużej. Bardzo fajnie widoczne są też skrzydlaki, czyli tak, bo kwiaty są takie drobniutkie, niepozorne, ale, ale nasionka już utrzymują się.
A tak, skrzydlaki, o których wspominałyśmy, czyli nasionka. Już tutaj pięknie zawiązało nam skrzydlaczki czerwone.
Mhm.
Ja w dzieciństwie mówiliśmy na to noski, prawda?
Noski, tak, tak, <laughs> no, noski.
<laughs>
No.
Tak, cały jest tutaj, widzę, obsypany.
Jest dość mocnie, ros-, mocno rosnącym klonem, także troszeczkę więcej miejsca można mu przeznaczyć.
Także, ale warto, warto mieć w ogrodzie.
Warto.
Ja też oczywiście mam go.
Mhm.
E, tutaj pięknie pozawiązywał e, nasiona. Może e, powstanie jakaś nowa siewka, kto wie.
A kto wie, kto wie, kto wie.
<laughs> Także jeżeli obserwujemy przyrodę, to czasami możemy znaleźć też właśnie nową odmianę. Prawdziwa klonowa perełka. Odmiana Shiraz.
Tak.
Opowiedz, jak startuje i jak się przebarwia.
W twoim ulubionym kolorze.
<laughs> Zdecydowanie.
<laughs> Ja jestem nim zachwycona, ponieważ ten różowy kolor z wiosennych przyrostów jest naprawdę bardzo długo. On się utrzymuje. Zobaczcie, nawet do tej pory mamy już końcówkę czerwca, więc to już jest dla niego na ogromny plus. Jego pamiętam z lata minionego, kiedy, kiedy tego już różu nie było, ale było Biał, zielono-białe te listki.
Tak, czyli jak, jak mocno kameleon, prawda?
Zmienia
Jak, jak on się zmienia z takiego różowego koloru do zielono-kremowego. Odmiana piękna. Na razie jeszcze obserwujesz, bo nie rośnie tak bardzo długo w twoim ogrodzie, więc jeżeli chodzi o jej wytrzymałość, ile już zim ma za sobą?
dwie zimy.
Dwie zimy, czyli nie jest najgorzej.
Dwie zimy.
Dwie zimy to już jest dobry wynik. Myślę, że też można się pokusić o uprawę nawet w chłodniejszych rejonach.
I już się zadomowiła, mam nadzieję, i będzie już teraz tylko lepiej.
Super odmiana, warta zainteresowania, warta znalezienia dla niej miejsca. No i mamy kolejną cudowną odmianę Butterfly.
Ona też towarzyszy mi już od dziesięciu lat, więc zaliczam ją do bardzo odpornych. Czasem tylko końcówki pędów były, były przemrażane, bo tutaj już jest więcej wiatru niż tam w tamtej części ogrodu. Ale to jest fantastyczna odmiana o dwubarwnych listkach, takich kremowo-zielonych.
Gdzieniegdzie więcej kremu, gdzieniegdzie więcej zielonego sprawia, że ona jest taka wielokolorowa i naprawdę przyciąga wzrok, rozświetli każdy zakątek ogrodu, prawda?
Tak, zielonego. Mhm, tak, zdecydowanie.
Kolejna ciekawostka, jeszcze młodziutki egzemplarz.
Tak jest, mamy tutaj tsumagaki, wiosenne listki posiadają malowane pazurki, czyli końc, końcówki, e, końcówki listków e, mają zabarwienie jakby umaczane w farbie. Wygląda to wiosną fantastycznie, ten kolor wiosenny jeszcze jest bardziej taki seledynowy, gdzie daje duży kontrast i, i e, oko samo po prostu leci na ten egzemplarz. Tu już jest więcej słońca, więc jest wybarwiony bardziej na czerwono, ale to też dobrze, zobaczmy.
Dokładnie. I jeszcze te liście są mniej powycinane, prawda? Są takie tutaj pełniejsze. Ta blaszka liściowa jest, ma większą powierzchnię, o, tak można to określić.
Bardzo ciekawy klon i, i jako ciekawostkę możemy polecić.
No i hit y, ostatnich lat y, to takie liście żyłkowane. Tutaj odmiana Peach and Cream, bardzo interesująca. W tej chwili kremowo-zielona z takim wyraźnym żyłkowaniem po obu stronach liścia, prawda?
Tak, unerwienie jest wyjątkowo bardzo dobrze widoczne na tle tej zieleni, także rewelacyjnie to wygląda.
A y, jakie są młode przyrosty? Wiosną, kiedy startuje, od razu jest kremowo-zielony, czy pojawia się jakiś brzoskwiniowy kolor?
Bar- to jest Jest troszeczkę tej brzoskwini, jest i dlatego wydaje mi się ta nazwa. On jest dopiero w obserwacji u nas w, na ogrodzie. Świeżo wyciągnięta z tunelu niedawno sadzoneczka zakupiona, więc nie widziała jeszcze dużo słoneczka. Podejrzewam, że zacznie się przebarwiać jak tylko naturalnie.
Tak, jak w naturalnym środowisku zacznie funkcjonować.
Mhm. Warto wiedzieć, że, że są takie kierunki właśnie w uprawie klonów.
Naprawdę bardzo ciekawe. No i chyba będziemy kończyć tę przygodę z klonami na dzisiaj. Mam nadzieję.
Moglibyśmy jeszcze opowiadać i opowiadać, <laughs> gdyż tych odmian jest całe mnóstwo, ale myślę, że tak na początek pokazaliśmy te, które są najbardziej wytrzymałe, takie największe twardziele, od których warto zacząć uprawę klonów w ogrodzie.
Mam nadzieję, że zachęciliśmy Was do uprawy klonów. Zapraszamy Was też na nasze kanały na YouTubie, TikToku, Instagramie i Facebooku, a także do obserwowania profilu Ogród pod Chmurką, gdzie Marysia wstawia fantastyczne zdjęcia ze swojego przepięknego ogrodu. Zostawcie łapkę w górę i zaobserwujcie nasz profil po więcej ogrodniczych ciekawostek.